Witaj, czas na moją dzisiejszą propozycję makijażową. Najpierw nakładam krem C C, który wyrównuje koloryt, dba o nawilżenie skóry, pięknie potrafi zakamuflować lekkie drobne zaczerwienienia na skórze. Niacynamid, kora wierzby to naprawdę świetny zestaw. Na to wyląduje podkład. Podkład matujący, który da odpowiednie krycie, większe, takiego jakiego potrzebuję na cały dzień. Dzisiaj krem C C był naszą bazą pod podkład. Odcienie podkładów do wyboru, do koloru, w rozświetleniu bądź w wykończeniu matowym, tak jak lubisz, możemy dopasować dla Ciebie. Całość zafiksujemy pudrem sypkim. Dzisiaj użyłam jedwabistego pudru wygładzającego, czyli Photoshopa w słoiczku. Konturowanie, czyli trio. Bronzer. Pamiętaj, aby nakładać go ruchami ku górze policzka kierowanymi. Omiotamy policzki w górę. Podkreślamy owal twarzy, linię żuchwy, żuchwy, wysmuklamy nosek, rozświetlacz wkręcamy wokół oka i na szczyt kości policzkowej nieco subtelnego różu. Na rzęsach ląduje baza, również na brwiach. To jest baza, która pięknie pielęgnuje i odżywia dzięki zestawowi Panthenol Pro. Brwi podkreślamy delikatną, miękką kredką. Ona nada kontur, kształt naszym brwiom, a króciutkimi, delikatnymi pociągnięciami dodamy wypełnienia, uzupełnimy włoski. Całość podkreślimy dodatkowo tuszem do brwi. On nam je zagęści i podbije pigment. Na powieki baza pod cienie do powiek, która pięknie nam powieki przygotuje, wygładzi, wyrówna ich koloryt. I dzisiaj takie trzy cienie w akcji. Na początek cień Biscotti, najjaśniejszy, nakładamy na całą powiekę ruchomą ponad załamaniem pod łukiem brwiowym. Nasze płótno przygotowane. Ciemniutki cień espresso ląduje w załamaniu powieki nieco powyżej. Chcemy nasze oko nieco otworzyć, przyciemnić załamanie powieki, podkreślić zewnętrzny kącik i unieść nieco opadającą powiekę. A więc ten ciemny cień pojawia się również jako kreska subtelna na dolnej powiece. Całość miękkim, puchatym pędzelkiem rozblendowujemy, łączymy, robimy taką subtelną chmurkę. Te cienie wykonane, słuchajcie, w technologii Chroma Fusion pięknie się nakładają, aplikują i są trwałe. Do podkreślenia wykończenia oka tusz do rzęs Lash Love Panorama, czyli efekt panoramicznych rzęs, tak jak lubicie. Wytuszujesz tym tuszem wszystkie rzęsy, od najkrótszych po najdłuższe. I szybki lifting. Tak, tak, w makijażu szybki lifting też jest możliwy. Wystarczy użyć najjaśniejszego korektora do twarzy, takimi drobnymi paseczkami nanieść, wklepać w skórę i lekkie rozświetlenie z uniesieniem, subtelnym uniesieniem policzka gotowe.
Usta. Dziś na ustach konturówka Rose. Bardzo miękka, pięknie się prowadzi, lekkie wypełnienie. I na koniec szminka Poetic Pink. Mega nawilżenie dla Twoich ust. Dzisiaj w akcji takie trzy cienie. Najjaśniejszy Biscotti, później ciemne espresso i wykończenie makijażu Golden Mouth, czyli połysk.